Szukasz dużego suwa z U S A, ale nie chcesz ani Durango, ani Grand Cherokee, ani Explorera, to kup sobie Volkswagena. Przed Wami Atlas Cross Sport. Durango, Grand Cherokee to jest taki dobry konkurent dla właśnie Atlasa. Nie jest to samochód do zapierdolenia, że tak powiem kolokwialnie. Muskularnie wyglądający samochód i naprawdę dobry konkurent dla Durango i Grand Cherokee. Nie ma tych samochodów na naszych polskich drogach, a szkoda. Sport mode on i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, jesteśmy na naszym tajnym śląskim torze testowym i za mną stoi przyjemniaczek, którego dziś będzie testowane, czyli Volkswagen Atlas w wersji Cross Sport. Samochód jakby z suchych danych, rocznik dwa tysiące dwudziesty, przebiegu niecałe tysiąc dwieście kilometrów, czyli praktycznie nowy samochód, ledwo dotarty. Silnik trzy sześć V sześć, dwieście osiemdziesiąt koni. Ale do tego, do tego zaraz przejdziemy. Volkswagen Atlas jest to samochód, który jakby jego główna konkurencja na rynku amerykańskim to jest Dodge Durango, Jeep Grand Cherokee, Ford Explorer, G M C Acadia i te inne samochody, które można z nim porównać. Tylko mam jakieś takie dziwne wrażenie, że Atlas jest od tych samochodów troszeczkę większy. Nie jest to na pewno segment typu szeregu na przykład, nie wiem, Chevroleta, Tahoe czy G M C Yukon, Cadillac Escalade, no to nie, to na pewno nie jest ta liga. Durango, Grand Cherokee to jest taki dobry konkurent dla właśnie Atlasa. Atlas jest produkowany od rocznika, uwaga, dwa tysiące trzynastego. Miał po drodze dwa lifty. Pierwszy lift był w roku dwa tysiące dziewiętnastym, a drugi lift był w roczniku dwa tysiące dwudziestym drugim. Wtedy ten przód został w ogóle zupełnie inaczej przemodelowany i wygląda zupełnie inaczej niż w tym egzemplarzu. Ciekawostka, samochód ten był też produkowany na rynek chiński pod nazwą Volkswagen Teramont. Tak on się to nazywał. No akurat na Stany jest Atlas. Podobny też samochód z tego samego koncernu tak naprawdę jest też Volkswagen Touareg, ale Touareg to jest troszeczkę jednak inna liga. Touareg jest troszeczkę, można powiedzieć, bardziej luksusowy niż taki właśnie Atlas. To jest taki, taki średnio wyposażony, można powiedzieć, S U V. No idealnym konkurentem, już podkrę-, podkreślam po raz kolejny, Grand Cherokee, Durango to są dwa takie typowe jakby samochody, które mogą konkurować z Atlasem. Stylistyka tego samochodu jest taka, można powiedzieć, taka muskularna, taka grubo ciosana. I też nazwa się może kojarzyć z tym Atlasem, z tym całym greckim bogiem, bo pewnie od niego się ten samochód jakby jakoś tam nazywa. A z takich ekstrasów mamy na przykład oświetlenie full L E D, chromowany grill, przeciwmgielnych świateł nie ma, ale mamy za to czujniki parkowania. Jakieś tutaj tam wloty niefejkowe do chłodzenia hamulców. Ten przód jest taki mocny, taki dość ścięty, tak na, na grubo. Aerodynamika na pewno nie jest mocną stroną tego samochodu, ale No, nie jest to samochód do zapierania, że tak powiem kolokwialnie. Felgi, opony, opona dwa pięć pięć pięćdziesiąt dwadzieścia, felga dwadzieścia, w fajnym wzorze, takim właśnie wyciętym na C N C i w środku tutaj ramiona czarne, dobrze to wygląda. Zawieszenie konwencjonalne, nie pneumatyczne. I tutaj mamy oznaczenie wersji Cross Sport. A czym się charakteryzuje wersja Cross Sport? To musicie mi dać dwie sekundy. Raz, dwa i tu macie odpowiedź. Volkswagen Atlas w wersji Cross Sport ma taką ściętą dupę. Jakby poszli chłopaki w Volkswagenie za jakimś tam wzorem stylistycznym takich S U V-ów coupé, czyli podobna rzecz do Porsche Cayenne Coupe, do B M W X sześć yy, i paru tam jeszcze pomniejszych samochodów. No i ten Cross Sport ma taką właśnie ściętą dupę. Według mnie, przynajmniej według mnie, bardziej proporcjonalnie wygląda Atlas normalny, który nie ma tak mocno opadającej linii dachu i ma normalnie linię S U V-a, to więc od razu widać, że jest to S U V. No i tutaj mamy S U V-a coupé. Tutaj mamy od haka ten wichajster. Tutaj mamy wydechy, ale tak nie do końca, bo ich tu nie ma. Rury wydechowe są od spodu tak całkiem. No i z tyłu ten samochód można wygląda, wygląda, można powiedzieć, tak dość konwencjonalnie. Nie wyróżnia się jakoś niczym za bardzo. Tutaj może taki ciekawy akcent stylistyczny to jest ta właśnie chromowana listwa biegnąca od lewej do prawej strony albo od prawej do lewej, w zależności od tego, jak kto patrzy. Yy, oczywiście logo Volkswagena. A jak już tu jesteśmy, no to otworzymy sobie gabażnik. Zobaczymy, jak to tam wygląda. A gabażnik w tym samochodzie jest dosyć spory. Yy, I w tym przypadku akurat mamy wersję pięcioosobową. Cross Sporty były zawsze tylko pięcioosobowe. Yy, I bagażnik mamy no, przepasny, przegigantyczny, gargantuiczny. Nie wiem jeszcze, jakie epitety mogę tutaj określić. Tutaj od spodu mamy jeszcze wielką przestrzeń na lewarki, klucze do kół i pełnowymiarowy zapas. To jest super sprawa. Te fotele oczywiście się składają na płasko, no i wtedy mamy przestrzeń bagażową jeszcze większą. Tutaj jest na tyle dużo miejsca, że tu normalnie słychać echo w tym samochodzie. Co to jest? Tutaj mamy jakieś haczyki do zawieszenia zakupów z Walmartu, jak wracamy, albo z innego Auchan. Klapa oczywiście elektrycznie zamykana, elektrycznie otwierana. No i taki ostatni rzut na zewnętrze tego samochodu. No, muskularnie wyglądający samochód, przede wszystkim wygodny i naprawdę dobry konkurent dla Durango i Grand Cherokee. Ceny tych samochodów, czyli Durango, Grand Cherokee, Atlasów są bardzo podobne, ale Atlasów na polskim rynku jest zdecydowanie mniej. A my takich Atlasów na salonie mamy dwa. Tego i jeszcze jednego, także jeżeli byście byli zainteresowani zakupem takiego Atlasa, zapraszamy do nas, do naszego salonu lub ewentualnie do kontaktu w sprawie importu. Oczywiście. Co jeszcze mogę Wam pokazać? Mogę Wam pokazać, wygląda jak pod maską. To Wam pokażę. Dobra, nosimy pokrywę silnika w Volkswagenie Atlas.
Bardzo lekko się otwiera i zobaczcie, ile tu jest miejsca. Jak to w standardowym Amerykańcu miejsca jest multum i od groma i można tu robić wszystko, co się chce. Yy, silnik trzy i sześć V sześć, ale na jednej głowicy, czyli tak zwane V R sześć. Yy, ta typowo Volkswagenowa konstrukcja. Yy, tutaj nawet widać po tych cewkach zapłonowych, że są skierowane w różne strony. No i mamy, mówiłem, jedną głowicę wspólną dla wszystkich sześciu cylindrów. Taka to konstrukcja tych samochodów, tych Volkswagenów od zawsze taka była, jeżeli chodzi o sześciocylindrówki. Yy, Zaczęło się od tych Golfów, trójek, Passatów B trzy, B cztery, T cztery. Yy, Tylko że to jest zupełnie akurat inny silnik. To jest V R sześć na wtrysku bezpośrednim yy, i ma mocy około dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych. Tak standardowo, tak wystarcza. Jeżeli chodzi o jakby więcej szczegółów technicznych tego samochodu, zobaczcie, że mogę sobie normalnie włożyć łapę za błotniki. <laughs> Zajebiście to wygląda. No i tak jak mówię, no do wszystkiego tutaj jest dostęp. No kurde, to dolot zdejmujemy, mamy dostęp do wszystkiego innego, czego tylko chcemy. Akumulator tutaj nie jest schowany, odkręcamy, wyjmujemy. Zbiorniczek płynu chłodniczego odkręcamy, dolewamy. Zdejmujemy sobie ten, tę część od dolotu, mamy dostęp normalnie do kolektora ssącego, do świec, do pokrywy zaworów, do chłodnic, no do wszystkiego, czego tylko chcecie. Pięknie się robi przy tym samochodzie. Yy, prosta konstrukcja, prosta, amerykańska na wskroś. Dla kogoś, kto lubi sobie serwisować samochody samemu, no to myślę, że naprawdę bardzo fajna propozycja, jak też i wiele innych właśnie amerykańskich samochodów, czyli Durango czy Grand Cherokee. Tam jest bardzo podobna konstrukcja. No i zwróćcie też uwagę na to, że jest tu silnik umieszczony poprzecznie. No i mamy tutaj też napęd realizowany na wszystkie cztery koła. Wszystkie cztery koła, które są przykręcone do samochodu. Jeszcze jedna ciekawostka. Atlas jest produkowany w Meksyku. I to meksykańskie wnętrze za chwileczkę Wam pokażę. Dobra, wnętrze Volkswagena Atlasa bynajmniej nie jest miękkie i przyjemne w dotyku jak faktyczny Atlas, bo jeżeli chodzi o wnętrze tego samochodu, tutaj górę deski mamy obszytą jakąś tam syntetyczną skórą ze sztucznej świni i tutaj mamy plastiki twarde, twarde, nie uginające się w ogóle pod palcem, po prostu są twarde, ale o dziwo całkiem fajnie są spasowane. Spodziewałem się, że o Atlasie, że będzie tutaj gorzej, ale jednak jest dobrze. Amerykanie czy tam Meksykanie się poprawili dość mocno, jeżeli chodzi o jakość wykonania tych, tych wnętrz. No i może się podobać. No, wygląda ono zupełnie inaczej na przykład w Touaregu czy w Tiguanie i innych Volkswagenach. No ale takie udogodnienia standardowe mamy, czyli duży ekran, Włączę zapłon, żebyście mogli zobaczyć. Witam nas w Volkswagenie. Typowo volkswagenowskie dźwięki nas tutaj jakby dochodzą do naszych uszu. I tak, na kokpicie mamy ekran. Oczywiście po konwersji na polski. I tutaj taki środkowy ekran, na którym możemy sobie zmieniać różne opcje. No i tak, na przyciski na kierownicy. Tu jest od radia i od ekranu. Kierownica jest również podgrzewana. Mamy aktywny tempomat. No i za kierownicą wiadomo, jakieś tam od wycieraczek i od kierunkowskazów, łopatek do zmiany biegów nie mamy, no bo w sumie po co mają być, skoro nie jest to samochód do żadnego zapierdzielania. Fajny kolor wnętrza jest w ogóle, bo na te fotele to jest taka brązowa skórka. Dosyć miękka, fajna, wygodna. Tutaj na boczkach też mamy jakieś takie przyszycia. No i tutaj zwraca naszą uwagę taki napis na tym głośniczku. Napis o treści Fender. Kojarzycie taką firmę? Firma, która produkuje gitary. Takie kultowe modele jak na przykład Stratocaster czy Telecaster. Volkswagen zaczął współpracę z firmą Fender, która robi nagłośnienia do ich samochodów i naprawdę dają radę. Muszę powiedzieć szczerze, że naprawdę dają sobie radę, jeżeli chodzi o nagłośnienie tego samochodu. Lewarek zmiany biegów normalny, zwykły, tradycyjny, skrzynia osiem biegów, lecz nie D S G, jak to ma w zwyczaju być w Volkswagenach, zwykły ośmiobiegowy automat. Tutaj mamy tryby, tryby jazdy. Dozmieniamy, mamy sobie śnieg, drogę, góry, chyba góry ośnieżone. Tu jest tryb automatyczny, przycisk od kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. Fajna sprawa. Tutaj mamy knefel od automatycznego parkowania. No i z takich opcji typowych, czyli dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, grzane i wentylowane fotele kierowcy i pasażera. No i tutaj przechodząc sobie po tych wszystkich różnych yy, opcjach w menu. Tutaj Twisted Sister, bardzo polecam zespół. Opcje telefonu, iPhone Kuba, czyli ja, yy, kontrola głosowa. Tak, i tutaj jak się klika opcję głosową, to jest śmieszna sprawa, bo na przykład tutaj jak się daje voice, to wprowadź adres, połącz z Jan Nowak komórkowy. To jest konwersja na polski pełną gębą. System nawigacji, yy, lokalizacja naszego toru testowego, yy, wprowadzenie celów i tak dalej. Tu są aplikacje, yy, samochód, czyli jakieś tam opcje spalania, yy, spalanie od tankowania, od uruchomienia, długookresowo i tak dalej, i tak dalej. Menu, czyli radio, media, nawigacja, ruch drogowy, czyli ostrzeganie o korkach, telefon, samochód, o, tu już było, Fajnie ten ekran działa, tak intuicyjnie dość ten system multimedialny też jest całkiem fajny. Dobrze działa ten ekran. O, i Ozzy Osbourne jeszcze przy okazji, fajnie. No i co? Podłokietnik duży, przepasny. Tu jest wejście U S B do szybkiego ładowania. Tutaj mamy taką półkę, na którą możemy położyć telefon. Mamy tę ładowarkę indukcyjną. Wejścia U S B, A U X oraz dwanaście woltów. W schowku mamy jakieś papiery i teraz tak, zmieniarkę na płyty, wejście na S D karty, jedną i drugą, a tutaj mamy schowki na karty S D. Rozumiecie? Oni w Volkswagenie w Ameryce kochają karty S D. Tutaj mamy półkę na jakieś tam pomniejsze rzeczy. No i jeżeli chodzi o wnętrze z tyłu, to chyba nie muszę mówić, bo jest tutaj miejsca od groma. Fotele są regulowane, przód, tył, oparcie również się opuszcza, podnosi. Czy te tylne fotele są podgrzewane? Tak, jak najbardziej są podgrzewane. Nie ma tutaj fakt faktem przycisków od sterowania klimatyzacją, ale za to mamy nawiewy, grzane te właśnie fotele, roletki w drzwiach. Także dobrze to wygląda. No i co? Oczywiście panoramka. Czyli wszystko, co standardowo ma na przykład taki, nie wiem, Durango, czy Grand Cherokee, czy Explorer. No wszystko możemy też z takich udogodności codziennych znaleźć w Volkswagenie Atlasie. A jeżeli chodzi o to, jak to jeździ, to odpalam i jedziemy. Testujemy nowy sprzęt. Łukasz, operator, ogarnął przyssawkę do szyby, no i się przyssał aparat do szyby. No i dzięki temu mnie widzicie teraz. Będzie to wyglądało o wiele bardziej profesjonalnie, niż wyglądało to do tej pory. Ruszamy Atlasem. Jedziemy sobie zobaczyć, jak to wygląda, nie? Drodzy widzowie. Pozycja za kierownicą, jak w typowym suwie, czyli no, tak naprawdę jak normalnie w samochodzie, troszeczkę wyżej się siedzi, ale jest normalnie, wygodnie, w porządku. Kierownica fajnie leży w dłoniach, ta Volkswagen ma to do siebie, że jednak mm, jeżeli chodzi o ergonomię i pozycję za kierownicą, to oni zawsze jakby dużą wagę do tego przywiązują. Wszystko jest intuicyjne w ogóle, tutaj mówiłem wcześniej, z tymi przyciskami można obsługiwać podczas jazdy i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim samochód wygodny. Zjadę sobie tutaj kawałek teraz na kostkę. I troszeczkę jest jednak to zawieszenie hałaśliwe, ale nie bez przesady. Jest tak, można powiedzieć, że w sam raz. No, S U V jak S U V, no cóż można więcej powiedzieć. Tu są nawet jakieś takie multki małe, też to przejedziemy przez nie, cyk, cyk. No i normalnie wybrał to zawieszenie. To zawieszenie wybrało te nierówności. Tak więc jest całkiem spoko. Silnik też zapewnia taką całkiem niezłą dynamikę.
Mm, ale to Wam pokażę zaraz. Prowadzi się to normalnie, no, tak jak no typowy S U V, no cóż Wam mogę więcej powiedzieć, no. Testy Durango, testy Jeepów Grand Cherokee były na naszym kanale już nieraz, więc yy, z tego, co tam, tam było, możecie wywnioskować z tego, jak te samochody się prowadzą i Atlas wcale od nich nie odstaje. Yy, Jest taki fajny, sprężysty, nie za twardy, nie za miękki, taki można powiedzieć, że w sam raz. Ta baloniasta opona jednak tutaj też robi robotę te, ta dwa pięć pięć pięćdziesiąt czy tam sześćdziesiąt na dwudziestce. Jeżeli chodzi o komfort, to całkiem daje radę. A teraz co? Trochę mu depniemy i przy okazji zobaczymy, jak to brzmi. Demon prędkości nie jest to na pewno, yy, ale skrzynia biegów zmienia biegi tak, jak to powinna robić. Po prostu wcisnąłem jej kickdown, zredukowała na dwójkę i samochód pojechał do przodu. Zwyczajnie. Yy, tak jak to samochód powinien mieć w zwyczaju. Oto są progi zwalniające, przejdziemy sobie przez nie. Przejechałem, jak widać. I nie zrobiło to na Atlasie żadnego absolutnie wrażenia, bo on jest do tego, żeby takie właśnie drogi mniej więcej pokonywać. No i jest to auto, w które można wsiąść, pojechać w trasę i bez żadnego problemu palnąć nim na strzała tysiąc kilometrów i wysiąść z tego samochodu wypoczęty. Po prostu. To jest samochód, w którym się odpoczywa, on jakby nie jest krzykliwy, on nam nie daje do zrozumienia, że eee, kurwa, depnij tam coś. Nie. Atlas to jest samochód, można powiedzieć, A G D. Wsiadasz, jeździsz, yy, nie wzbudza on żadnych skrajnych emocji. Emocje wzbudza takie, że po prostu wsiadasz i jedziesz. Po prostu. Volkswagen. Ale Atlas. Yy, no ale przy okazji, mając Atlasa, można się też wyróżnić, bo tak jak wcześniej mówiłem, nie ma tego. Nie ma tych samochodów na naszych polskich drogach, a szkoda, yy, bo to są naprawdę bardzo fajne pojazdy. I jeździ się nimi bardzo dobrze. I, i, no i przyjemnie, no przede wszystkim przyjemnie. Dobra, to teraz tak, Volkswagen Atlas, tryb Sport, Sport Mode On i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra. Heh. Mamy tutaj około dziesięć sekund do setki, więc tak jak mówiłem, naprawdę, no nie jest to demon prędkości. Ale do codziennego użytkowania myślę, że wystarcza w zupełności.
To jest samochód, który kupuje się po to, żeby jeździć i przy okazji się też troszkę wyróżnić. Mm, ja wiem, że brzmi to zupełnie abstrakcyjnie, że kupując Volkswagena się wyróżnia spośród tłumu, ale kupując takiego Volkswagena, to się z tłumu wyróżnia naprawdę. I to jest jedna z fajnych rzeczy w tym samochodzie, że jednak jest to taka cząsteczka indywidualności jednak. I ktoś, kto jest zorientowany na taki samochód, po prostu wie, czego chce. Chce codziennego daily, którym będzie mógł sobie jeździć. I jak ktoś to zobaczy, to powie: o, co to jest? To jest Volkswagen Atlas. Tak więc super. Chcesz takiego Atlasa? To się do nas odezwij. Bardzo chętnie Ci takiego sprowadzę. Wylicytuję, podstawię pod dom. Oczywiście mówię w imieniu firmy AmerykaCars. A ja Wam tymczasem, drodzy widzowie, bardzo serdecznie dziękuję. Jesteście świetni, wspaniali. I pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, lajka, jakiś komentarz. Lubię czytać komentarze, ja czytam Wasze komentarze. Czasami nawet odpiszę ze swojego prywatnego konta. I po prostu lubię interakcję z Wami. Także jeżeli macie jakieś pytanka, śmiało zadawajcie w komentarzach, piszcie i subskrybujcie kanał. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.